Nazywam się Sylwia Juzak, mieszkam w Ślinie od sześciu lat. Nasz pokój ma siedem metrów kwadratowych. Mam troje dzieci, mieszkam tu wraz z mężem. Mój najstarszy syn ma sześć i pół roku, jest chory od urodzenia, ma porażenie dziecięce. Urodził się w trzydziestym tygodniu ciąży, czyli siedem miesięcy, ważył półtorej kilo, czterdzieści długości centymetrów. Tu jest obok córka Aleksandra Juzak, która jest chora od zeszłego roku. Ma stwierdzoną padaczkę. Syn Dominik i córka Aleksandra uczęszczają do specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego w Szymanowie. Najmłodsza córka Paulina ma trzy i pół roku, jest zdrowa.
A powie mi Pani, od kiedy Pani się starała właśnie w Urzędzie Miasta e, o mieszkanie?
Staram się od roku dwa tysiące piątego o mieszkanie i od tamtego dnia po prostu mam cał-, dostaję cały czas odmowę, a na dzień dzisiejszy, czyli na rok dwa tysiące dziesiąty stwierdzono, że w ogóle mi nie należy się mieszkanie.
A dlaczego? Dlaczego się Pani nie należy? Bo co?
A tego to nie wiem, bo tam jakiś kodeks był.
Aha, nie, nie wie Pani dlaczego to dokładnie, tak?
Nie, nie, nie. Tam jest jakiś kodeks podany po prostu i, i, i nie wiem, tak, tak.
I Pani nie wie, co to oznacza, tak? Mhm. I na dzień dzisiejszy z tego wynika, że dalej jest Pani w tym samym punkcie, w którym Pani była na początku.
Tak, tak. O to chodzi, że nawet przez pięć lat, które się staram o mieszkanie, burmistrz po prostu nie wziął mnie nawet na listę oczekujących, że po prostu na jakiś tam dzień, jakiś rok wypadnie, że po prostu dostanę te mieszkanie, ale po prostu jest cały czas odmowa, odmowa i odmowa.
Mhm.